Nazywam się Tomasz Kowalski. Mam trzydzieści sześć lat i mieszkam z żoną Anetą w niewielkim domu na przedmieściach Krakowa, w spokojnej dzielnicy Bronowice. Nasze małżeństwo zawsze było dla innych przykładem harmonii. Dziesięć lat wspólnego życia, stabilna praca w firmie I T, weekendowe wycieczki w Tatry. Wydawało się, że mamy wszystko poukładane. Tego sobotnego popołudnia w czerwcu organizowaliśmy grill na naszym podwórku. Aneta od tygodni planowała to spotkanie, zapraszając znajomych z pracy, sąsiadów i oczywiście swoją najlepszą przyjaciółkę Karolinę. Powietrze pachniało świeżo skoszoną trawą i kiełbasą z rusztu. Goście rozmawiali przy plastikowych stołach ustawionych pod starą jabłonią, a dzieci biegały po trawniku. Karolina pojawiła się około piętnastej, ubrana w letnią sukienkę w kwiaty. Znaliśmy się od lat. Była świadkową na naszym ślubie, częstym gościem w naszym domu. Szczupła brunetka o bystrych oczach, zawsze pełna energii i dowcipnych komentarzy. Tego dnia wydawała się jednak jakby nieobecna duchem. Zauważyłem, że szybko zaczęła sięgać po wino. Tomek, możesz mi przynieść jeszcze kieliszek? Poprosiła, podchodząc do mnie przy grillu. Karolina, to już twój trzeci w ciągu godziny, zauważyłem z uśmiechem, próbując to zbagatelizować. A kto liczy? Odparła z nutą goryczy w głosie, której wcześniej u niej nie słyszałem. Aneta była zajęta rozmową z sąsiadką, panią Zosią, która opowiadała coś o swojej córce studiującej we Wrocławiu. Słońce powoli przesuwało się po niebie, rzucając długie cienie na trawę. Atmosfera była przyjemna, relaksująca, dokładnie taka, jak planowaliśmy. Około osiemnastej, gdy większość gości już się najedła i przeszła do deserów, zauważyłem, że Karolina siedzi sama na ławce pod płotem. Kieliszek wina chwiał się niebezpiecznie w jej dłoni. Podszedłem do niej, myśląc, że może potrzebuje towarzystwa. Wszystko w porządku? Zapytałem, siadając obok. Spojrzała na mnie ze smutkiem, który mnie zaskoczył. Tomek, muszę cię o coś zapytać, powiedziała niewyraźnie. To ważne. Słucham cię, odparłem, czując narastający niepokój. Karolina nabrała głęboko powietrza, a jej oczy zaszklily się od łez. W tym momencie kilka osób przeszło obok nas, kierując się do stołu po ciasto. Kiedy zamierzasz ją zostawić? Wypaliła nagle, głośniej niż zapewne zamierzała. Rozmowy wokół ucichły jak na komendę. Poczułem, jak krew odpływa mi z twarzy. Wszyscy się odwrócili w naszą stronę. Pan Zbigniew z naprzeciwka z widelcem zawiszonym w powietrzu, pani Zosia z szeroko otwartymi ustami, nastoletni syn naszych sąsiadów z telefonem w dłoni. Ale najgorsze było spojrzenie Anety. Moja żona stała przy stole z talerzem sernika w rękach, patrząc na nas z mieszaniną szoku i niedowierzania. Jej twarz zbladła, a dłonie lekko drżały. Co ty?
Co ty mówisz, Karolina? Wykrztusiłem, czując, jak serce wali mi w piersi. Wiem wszystko, Tomek, ciągnęła przyjaciółka mojej żony, nie kontrolując już głosu. Widziałam was w zeszłym tygodniu, przed tym hotelem w centrum. Atmosfera stała się gęsta od napięcia. Nikt się nie poruszał. Czułem na sobie dziesiątki oczu. Słyszałem przyspieszony oddech Anety. Karolina wstała chwiejnie, nadal trzymając kieliszek. Zasługuje na kogoś lepszego, dodała, wskazując na Anetę. Ktoś, kto jej nie zdradza. To słowo zdradza przebiło ciszę jak nóż. Aneta upuściła talerz, który roztrzaskał się o betonową kostkę brukową. Sernik rozsypał się wokół jej stóp. To nieprawda, powiedziałem, wstając gwałtownie. Karolina, jesteś pijana. Nie wiesz, co mówisz. Nie wiem? Zaśmiała się gorzko. Widziałam cię z tą kobietą, jak ją obejmowałeś, jak się do niej uśmiechałeś. Aneta podeszła bliżej, jej oczy wypełniły się łzami. Tomek? Szepnęła tylko, patrząc na mnie z pytaniem, na które bałem się odpowiedzieć. Sytuacja wymknęła się spod kontroli w ciągu kilku sekund. Goście patrzyli, czekając na moją reakcję. Karolina zachwiała się, opierając o płot. A ja stałem w centrum tego wszystkiego, wiedząc, że następne słowa, które wypowiem, zmienią moje życie na zawsze. Musiałem wyjaśnić, co naprawdę wydarzyło się w zeszłym tygodniu przed tym hotelem, ale prawda była o wiele bardziej skomplikowana, niż ktokolwiek mógł się spodziewać. Cisza na naszym podwórku była przytłaczająca. Pan Zbigniew odchrząknął niezręcznie i zaczął zbierać swoje rzeczy, mamrocząc coś o późnej porze. Inni goście podążyli jego przykładem. Nikt nie chciał być świadkiem domowej awantury. W ciągu kilku minut zostaliśmy sami, ja, Aneta i Karolina, która opadła z powrotem na ławkę. Wszyscy, wynoście się! Krzyknęła Aneta, chociaż większość już i tak wychodziła. Jej głos był pełen bólu i wściekłości. Gdy ostatni gość zamknął za sobą furtkę, żona odwróciła się do mnie. Łzy spływały po jej policzkach, ale w oczach widziałem determinację. Mów, zażądała. Natychmiast. Kim była ta kobieta? Usiadłem ciężko na krześle, wiedząc, że muszę wszystko wyjaśnić. Karolina patrzyła na nas ze zmrużonymi oczami. Jej pijacki zapał powoli ustępował miejsca zaskoczeniu. To była Magdalena Nowak, zacząłem powoli. Pracuje w dziale księgowości w naszej firmie. Księgowość? Aneta zacisnęła pięści. Czy ty mnie teraz oszukujesz w żywe oczy? Nie, Aneto, wysłuchaj mnie. Podniosłem rękę w geście prośby. W zeszłym tygodniu odkryłem coś bardzo niepokojącego w firmie. Magdalena znalazła nieprawidłowości w dokumentach finansowych. Ktoś przekierowuje pieniądze na zagraniczne konta. To może być defraudacja na wielką skalę. Karolina podniosła głowę, wyraźnie zaskoczona kierunkiem, w którym zmierzała ta rozmowa.
To dlatego spotkaliśmy się przed hotelem Radisson przy ulicy Straszewskiego, kontynuowałem. Magdalena otrzymała anonimowe ostrzeżenie, że ktoś ją śledzi. Bała się spotkać w biurze. Poprosiła mnie o pomoc, bo jako kierownik projektu mam dostęp do niektórych dokumentów. I dlatego ją obejmowałeś? Zapytała Aneta, w jej głosie nadal brzmiała nieufność. Płakała, odpowiedziałem cicho. Była przerażona. Powiedziała mi, że znalazła w swojej skrzynce pocztowej zdjęcia jej córki z przedszkola. Ktoś ją straszy. Atmosfera nieco się zmieniła. Aneta wciąż patrzyła na mnie z rezerwą, ale zobaczyłem cień wątpliwości w jej oczach. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Zapytała ciszej. Ponieważ to niebezpieczne, odparłem, patrząc jej prosto w oczy. Magdalena poprosiła, żebym nikomu nie mówił. Obawiała się, że jeśli wycieknie informacja, może stracić pracę albo coś gorszego, a ja chciałem cię chronić. Karolina wstała chwiejnie, trzymając się oparcia ławki. Ja. Przepraszam, wyjąkała. Myślałam, widziałam was i pomyślałam najgorsze. Dlaczego od razu nie przyszłaś do mnie? Zapytała Aneta, odwracając się do przyjaciółki. Zamiast upijać się i robić scenę przed wszystkimi sąsiadami? Karolina opuściła wzrok. W nikłym świetle zmierzchu wyglądała na wyczerpaną i smutną. Bo sama przechodzę przez piekło, przyznała w końcu. Marek mnie zostawił. Trzy tygodnie temu. Znalazł kogoś młodszego w swojej pracy. Dwadzieścia pięć lat małżeństwa, a on po prostu odszedł. Aneta zamarła. Wiedziałem, że Karolina i Marek zawsze wydawali się idealną parą. Spotkali się na studiach w Warszawie, przeprowadzili do Krakowa, wychowali dwoje dzieci. To było nie do pomyślenia. Karolina, dlaczego nic nie powiedziałaś? Aneta podeszła do przyjaciółki. Jej gniew ustępował współczuciu. Bo wstydziłam się, szepnęła Karolina. Wszyscy patrzyli na nas jak na przykład udanego związku. A prawda jest taka, że od lat byliśmy tylko współlokatorami. Nie rozmawialiśmy, nie śmialiśmy się razem. Kiedy zobaczył szansę na nowy początek, po prostu ją wykorzystał. Usiadła z powrotem, chowając twarz w dłoniach. Aneta objęła ją, a ja poczułem falę ulgi mieszającą się z współczuciem dla tej złamanej kobiety. A kiedy zobaczyłam cię z tą kobietą, Tomek, ciągnęła Karolina, pomyślałam, że historia się powtarza, że to samo spotka Anetę. Chciałam ją ostrzec, zanim będzie za późno, ale najwyraźniej mój ból zaćmił mi rozsądek. Zapadła cisza. Wokół nas żarzył się tylko rozżarzony węgiel w grillu, rzucając pomarańczowe refleksy na nasze twarze. Musimy porozmawiać, powiedziała w końcu Aneta, patrząc na mnie. O wszystkim. O Magdalenie. O tym, co się dzieje w twojej firmie. O nas. Skinąłem głową. Wiedziałem, że ma rację. Sekrety, nawet te mające na celu ochronę, mogą być niebezpieczne.
Ale najpierw zaopiekujemy się Karoliną, dodała Aneta, mocniej przytulając przyjaciółkę. Zostaniesz u nas dzisiejszej nocy. Nie jesteś w stanie prowadzić, a i tak nie powinnaś być teraz sama. Pomogliśmy Karolinie wejść do domu i ułożyliśmy ją w pokoju gościnnym. Gdy w końcu zasnęła, Aneta i ja usiedliśmy w kuchni przy stole, który pamiętał tyle naszych wspólnych rozmów. Co teraz? Zapytała żona, splatając palce z moimi. Teraz muszę załatwić sprawę w firmie, odpowiedziałem. Jutro spotkam się z Magdaleną i dyrektorem. Musimy zgłosić to prokuraturze. A co, jeśli to naprawdę niebezpieczne? W jej głosie zabrzmiał strach. Wtedy będziemy ostrożni, zapewniłem ją. Ale nie mogę udawać, że tego nie widziałem. To nie tylko moja odpowiedzialność zawodowa. To kwestia tego, kim chcę być. Aneta skinęła głową. Widziałem w jej oczach dumę zmieszaną z niepokojem. Ta noc zmieniła coś między nami. Obnażyła kruche fundamenty, na których budujemy nasze życie. Zaufanie, komunikację, odwagę mówienia prawdy. Wiedziałem jednak, że prawdziwy test dopiero przed nami. Poniedziałkowy poranek był ponury. Szare chmury wisiały nisko nad Krakowem, zapowiadając deszcz. Jechałem do biura tramwajem linii osiem, obserwując miasto budzące się do życia. Studenci spieszący na Uniwersytet Jagielloński, matki prowadzące dzieci do szkół, emerytów w drodze na targ przy Placu Nowym. Poprzednia noc była długa. Aneta i ja rozmawialiśmy do trzeciej nad ranem, analizując każdy szczegół sytuacji. Leżeliśmy w ciemności naszej sypialni, a ona trzymała moją dłoń, jakby bała się, że jeśli mnie puści, cała nasza rzeczywistość się rozpadnie. Obiecaj mi jedno, powiedziała wtedy. Obiecaj, że bez względu na to, co się stanie, będziemy ze sobą szczerzy. Zawsze. Obiecuję, odpowiedziałem, całując jej czoło. Teraz, siedząc w tramwaju, myślałem o tej obietnicy. O tym, jak łatwo jest zbudować mur z małych kłamstw, nawet tych mówionych w dobrej wierze. O tym, jak kruchym fundamentem jest zaufanie i jak wiele trzeba czasu, żeby je odbudować. Magdalena czekała na mnie w małej kawiarni naprzeciwko naszego biurowca przy ulicy Lubicz. Wyglądała na niewyspaną. Jej zwykle zadbane włosy były rozpuszczone i potargane. Zauważyłem, że jej dłonie drżą, gdy podnosi filiżankę z kawą. Dziękuję, że przyszedłeś, powiedziała, zanim zdążyłem usiąść. Wczoraj znowu dostałam wiadomość. Pokazała mi telefon. Na ekranie widniało zdjęcie jej mieszkania sfotografowane przez okno. Wiadomość była krótka. Zostaw to w spokoju albo pożałujesz.
To było zrobione około dwudziestej drugiej, dodała. Jej głos się załamał. Córka spała w swoim pokoju, który jest od tej strony. Ktoś stał pod moim oknem i nas fotografował. Poczułem, jak gniew narasta we mnie jak fala. Magdalena, musimy iść do prokuratury, powiedziałem stanowczo. To już przekroczyło wszelkie granice. To nie są puste groźby. To nękanie i zastraszanie świadka. Wiem, przyznała, łzy napływały jej do oczu. Ale się boję, mam siedmioletnią córkę. Jeśli coś mi się stanie, kto się nią zaopiekuje? Jej ojciec nas zostawił, kiedy miała dwa lata. Nie ma nikogo innego. Nic ci się nie stanie, przerwałem jej, pochylając się przez stolik. Właśnie dlatego musimy działać teraz, zanim sytuacja się pogorszy. Prokuratura może zapewnić ochronę. Mogą umieścić was w bezpiecznym miejscu. Widziałem walkę na jej twarzy. Strach ścierał się z desperacką potrzebą ochrony dziecka. Dobrze, szepnęła w końcu. Zróbmy to. Po dwóch godzinach siedzieliśmy w biurze prokuratora Adama Zawadzkiego w prokuraturze okręgowej przy ulicy Przy Rondzie. Wysoki mężczyzna po pięćdziesiątce słuchał uważnie, robiąc notatki. Za jego plecami wisiały dyplomy z Uniwersytetu Jagiellońskiego i zdjęcie przedstawiające go z ministrem sprawiedliwości. Te dokumenty, które państwo dostarczyliście, są bardzo poważne, powiedział w końcu, odkładając długopis. Mówimy o defraudacji przekraczającej dwa miliony złotych rozłożonej na ostatnie trzy lata. To systematyczna, zaplanowana kradzież. Pani Nowak, czy jest pani gotowa zeznawać? Magdalena spojrzała na mnie, szukając wsparcia. Skinąłem głową zachęcająco. Tak, odpowiedziała cicho, ale zdecydowanie. Mam wszystkie wydruki, kopie przelewów, korespondencję mailową. Wszystko jest w tej teczce. Prokurator przejrzał dokumenty. Jego brwi unosiły się coraz wyżej. To solidna praca, przyznał. Widać, że jest pani profesjonalistką. Ile czasu pani to zajęło? Prawie pół roku, odpowiedziała Magdalena. Najpierw zauważyłam małe nieprawidłowości. Kwoty się nie zgadzały o kilkaset złotych. Pomyślałam, że to błędy rachunkowe, ale potem zaczęłam kopać głębiej i odkryłam cały system. W takim razie przystąpimy do formalnego śledztwa. Prokurator zamknął teczkę z dokumentami. Zapewnimy państwu ochronę. Pani Nowak, zostanie pani umieszczona wraz z córką w programie ochrony świadków na czas trwania śledztwa. Pan Kowalski, będziemy też potrzebować pańskich zeznań jako świadka koronnego. Następne dni przypominały koszmar rozgrywający się w zwolnionym tempie.
We wtorek rano policja przeprowadziła nalot na biuro. Przyjechało sześć radiowozów i samochód prokuratury. Funkcjonariusze w cywilnych ubraniach zabezpieczali serwery i dokumenty. Kolegów z pracy wyprowadzano do osobnych pokoi na przesłuchania. Siedziałem przy swoim biurku, obserwując chaos wokół. Moja asystentka, młoda Justyna, płakała cicho przy swoim komputerze. Pan Krzysztof z działu I T stał przy oknie, blady jak ściana. Nie mogę uwierzyć, że prezes to robił, powiedział, kiedy stanąłem obok niego. Pracuję tu dziesięć lat. Myślałem, że go znam. Najwyraźniej nikt go nie znał, odpowiedziałem cicho. Prezes firmy, pan Andrzej Wiśniewski, został aresztowany w swoim gabinecie. Widziałem, jak wyprowadzają go w kajdankach przez główne wejście. Mężczyzna, który jeszcze wczoraj wydawał polecenia i przemawiał na spotkaniach zarządu, teraz wyglądał jak złamany staruszkek. Jego żona czekała na dole, jej twarz była wykrzywiona przez płacz i niedowierzanie. Okazało się, że przez ostatnie trzy lata systematycznie przekierowywał środki firmy na prywatne konta na Cyprze. Jego wspólnikiem był dyrektor finansowy, Stefan Nowicki, który stworzył cały system fałszywych faktur i fikcyjnych kontrahentów. W środę media rozpisywały się o skandalu krakowskiej firmy I T. Moja twarz pojawiła się w lokalnych wiadomościach jako świadka koronnego. Gazeta Krakowska zatytułowała „Odważny pracownik ujawnia malwersację wartości milionów”. Radio Kraków chciało ze mną wywiadu, ale odmówiłem. Niektórzy współpracownicy patrzyli na mnie z wdzięcznością. Ci, którzy zawsze czuli, że coś jest nie tak, ale bali się mówić. Inni spoglądali z niechęcią i gniewem. Ci, którzy stracili premię z powodu finansowych problemów firmy spowodowanych kradzieżą, oskarżali mnie o zniszczenie ich miejsca pracy. Mogłeś milczeć, powiedział mi w twarz Paweł z działu sprzedaży w czwartek rano. Teraz wszyscy stracimy pracę, a ty będziesz bohaterem. Gratulacje. Jego słowa bolały bardziej niż chciałem przyznać. Tej nocy leżałem w łóżku, przewracając się z boku na bok, zastanawiając się, czy podjąłem właściwą decyzję. Zrobiłeś to, co należało, powiedziała Aneta, głaszcząc moje włosy. Nie możesz brać odpowiedzialności za nieuczciwe działania innych ludzi. Tak naprawdę to prezes zniszczył tę firmę, nie ty. W domu sytuacja też się zmieniła, ale na lepsze. Aneta była przy mnie każdego dnia, wspierając mnie mimo stresu. Razem gotowaliśmy obiady, oglądaliśmy stare polskie komedie, żeby się odprężyć i po prostu spędzaliśmy czas rozmawiając o wszystkim i o niczym. Nasze małżeństwo, które wydawało się tak kruche tamtego wieczoru podczas grilla, teraz stawało się mocniejsze niż kiedykolwiek. Karolina, która została u nas na kilka dni, powoli odzyskiwała siły.
Zapisała się na spotkania grupy wsparcia dla rozwodzących się kobiet w ośrodku przy ulicy Szewskiej. Tam poznała inne kobiety przechodzące przez podobne doświadczenia, co pomagało jej zrozumieć, że nie jest sama. Pewnego wieczoru, gdy siedziałyśmy we troje w salonie przy herbacie z cytryną i ciastkach, które upiekła Aneta, przyjaciółka mojej żony w końcu się odezwała. E, przepraszam was oboje, powiedziała, odkładając filiżankę. Zwłaszcza ciebie, Tomek. Mój ból nie dawał mi prawa oskarżać cię publicznie. To, co zrobiłam, było okrutne i niesprawiedliwe. Już ci wybaczyliśmy, zapewniła ją Aneta, obejmując przyjaciółkę. Ale musisz nam obiecać, że następnym razem po prostu z nami porozmawiasz, zamiast trzymać wszystko w sobie i rozwiązywać problemy przez alkohol. Przestałam pić, oznajmiła Karolina cicho. Tamta noc była moim dnem. Nie chcę już nigdy tak się czuć. Nie chcę być osobą, która robi scenę na przyjęciu i oskarża niewinnych ludzi. Skinęła głową, po jej policzkach spływały łzy ulgi i wdzięczności. Jestem z ciebie dumna, powiedziała Aneta i po raz pierwszy od tamtego weekendu zobaczyłem prawdziwy uśmiech na twarzy Karoliny. Dwa miesiące później, w sierpniu, sprawa trafiła do sądu. Proces był krótki. Prezes Wiśniewski przyznał się do winy w ramach ugody, chcąc uniknąć długiego postępowania. Został skazany na pięć lat więzienia i obowiązek zwrotu skradzionych pieniędzy wraz z odsetkami. Dyrektor finansowy Stefan Nowicki otrzymał cztery lata. Obaj zostali również zobowiązani do zapłaty wysokich grzywien. Firma przetrwała kryzys dzięki wstrzyknięciu kapitału od nowych inwestorów, którzy docenili naszą transparentność. Nowy zarząd, wybrany przez właścicieli, zwiększył przejrzystość operacji finansowych i wprowadził system podwójnego audytu. Magdalena otrzymała awans na stanowisko kierownika działu księgowości i pełne uznanie za odwagę. Jej córka była bezpieczna, a system ochrony świadków został zniesiony po aresztowaniu oskarżonych. Wrócili do swojego mieszkania, które zostało wyposażone w system alarmowy na koszt firmy. Spotkaliśmy się na kawie w tej samej kawiarni, co wtedy w czerwcu, zamykając w pewnym sensie koło. Nigdy nie zapomnę, co dla mnie zrobiłeś, powiedziała, uśmiechając się po raz pierwszy od miesięcy. Mogłeś odwrócić wzrok, powiedzieć, że to nie twoja sprawa. Większość ludzi tak robi, ale ty tego nie zrobiłeś. Zrobiłem to, co należało, odparłem, mieszając kawę. A poza tym, gdybym udawał, że nic nie widziałem, nigdy nie mógłbym patrzeć w lustro i nie mógłbym spojrzeć w oczy mojej żonie. Jak tam Aneta? Zapytała Magdalena. Słyszałam, że ta sytuacja była dla was trudna.
Była, przyznałem, ale w pewnym sensie nas wzmocniła. Nauczyliśmy się rozmawiać o trudnych rzeczach. Nauczyliśmy się, że sekrety, nawet te dobrze zamierzone, mogą zrobić więcej szkody niż prawda. Wracając do domu tego popołudnia, szedłem przez planty, obserwując turystów fotografujących Barbakan i słuchając ulicznych muzyków grających przy Bramie Floriańskiej. Para starszych ludzi karmiła gołębie na ławce, nastolatki robiły selfie pod pomnikiem, grupa japońskich turystów słuchała opowieści przewodnika o historii miasta. Kraków żył swoim rytmem, obojętny na małe dramaty zwykłych ludzi. I było w tym coś pocieszającego. Życie toczy się dalej, bez względu na nasze małe tragedie i triumfy. W domu Aneta przygotowywała kolację. Pachniało rosołem z makaronem i świeżym chlebem z piekarni pana Józefa na rogu naszej ulicy. W radiu grała piosenka Czesława Niemena, a przez otwarte okno wpadało ciepłe letnie powietrze. Objąłem ją od tyłu, całując w szyję i wdychając zapach jej perfum. Kocham cię, szepnąłem. Ja ciebie też, odpowiedziała, odwracając się i patrząc mi w oczy. I jestem z ciebie dumna. Bardzo dumna. Nawet po tym całym zamieszaniu. Po tym, jak moja twarz była w telewizji, a sąsiedzi plotkują? Zwłaszcza po tym całym zamieszaniu, uśmiechnęła się, dotykając mojej twarzy. Pokazałeś mi, kim naprawdę jesteś. Nie tylko mężem, ale człowiekiem o silnych zasadach, który jest w stanie ponieść konsekwencje swoich wyborów. Tego wieczoru zadzwoniła Karolina. Jej głos brzmiał jaśniej niż w ostatnich miesiącach. Zaczęła terapię u psycholog Marty Kowalczyk, która specjalizuje się w pomocy osobom przechodzącym przez rozwód, i powoli budowała nowe życie. Zapisała się na kursy malarstwa akwarelowego w Domu Kultury Podgórze. Zawsze o tym marzyła, ale nigdy nie miała czasu, bo Marek uważał to za marnotrawstwo pieniędzy. Wiecie co? Powiedziała przez telefon, a my mieliśmy ją na głośniku. Może to wszystko musiało się wydarzyć. Tamta noc podczas grilla. To był moment, w którym wszystko wyszło na jaw. Nie tylko twoje sekrety, Tomek, ale i moje ukrywane emocje, moje nieszczęśliwe małżeństwo, moja potrzeba zmiany. I jakoś to nas wszystkich uwolniło. To prawda, zgodziła się Aneta. Czasami trzeba przejść przez ogień, żeby się oczyścić. Właśnie namalowałam swój pierwszy obraz, ciągnęła Karolina z dumą w głosie. To pejzaż Tatr. Nie jest idealny, ale jest mój i to się liczy. Chcemy go zobaczyć, powiedziałem szczerze. Następnym razem jak się spotkamy, obiecała. Mam też inną wiadomość, dzieci bardzo mnie wspierają. Syn powiedział mi wczoraj, że zawsze wiedział, że z tatą nie jestem szczęśliwa, że to widać było w moich oczach. Słuchając jej, pomyślałem o tym, jak bardzo ludzie mogą się zmieniać, gdy dostaną szansę.
Karolina, która była złamaną, pijaną kobietą robiącą scenę na naszym grillu, teraz stawała się kimś nowym, silniejszą, bardziej autentyczną wersją siebie. Miała rację co do tamtej nocy. Czasami prawda boli, ale ukrywanie jej boli jeszcze bardziej. Czasami trzeba pozwolić, żeby stare konstrukcje runęły, aby zbudować coś mocniejszego i prawdziwszego. Następnej soboty zorganizowaliśmy kolejny grill. Tym razem była to skromniejsza impreza. Tylko my, Karolina, Magdalena z córką Zosią, która bawiła się z dziećmi sąsiadów, i kilku najbliższych przyjaciół, którzy zostali mimo skandalu. Piotr i Ewa z naszej ulicy, Marek z mojej pracy, ten, który nie osądził mnie za ujawnienie afery. Pan Zbigniew i pani Zosia wymigali się, tłumacząc się wyjazdem do rodziny w Zakopanem, ale widzieliśmy w ich oczach zakłopotanie. To było w porządku. Wiedzieliśmy, kto naprawdę przy nas stoi w trudnych chwilach. Pogoda była piękna. Słońce świeciło jasno, niebo było bezchmurne, a w powietrzu unosił się zapach kwitnących róż z ogrodu Anety. Dzieci biegały po trawniku z piłką, ich śmiech wypełniał podwórko. Siedząc pod tą samą jabłonią co dwa miesiące temu, obserwowałem Anetę rozmawiającą z Karoliną i Magdaleną. Trzy kobiety, każda ze swoją historią bólu i odbudowy, teraz śmiały się razem, dzieląc się przepisami i planami na przyszłość. Pomyślałem o wszystkim, co nas spotkało, o oskarżeniach wypowiedzianych w alkoholowym zamroczeniu, o lęku przed konsekwencjami ujawnienia prawdy, o odwadze Magdaleny, która zaryzykowała wszystko dla uczciwości, o sile Karoliny, która zbudowała nowe życie z ruin starego, o zaufaniu Anety, która uwierzyła mi nawet w najtrudniejszym momencie. Życie nie dało nam łatwej drogi, ale dało nam drugą szansę. Szansę na prawdziwe relacje oparte na szczerości. Szansę na to, żeby być lepszymi wersjami siebie. Szansę na budowanie przyszłości na fundamencie prawdy, nie kłamstw. I to, jak się okazało, było warte każdej chwili niepewności, każdej bezsennej nocy, każdej trudnej rozmowy. Podniosłem kieliszek z lemoniadą domowej roboty. Aneta i ja postanowiliśmy zrezygnować z alkoholu na tych spotkaniach po tym, co się wydarzyło. Karolina trzymała sok jabłkowy, Magdalena wodę mineralną. Zaprawdę, powiedziałem, patrząc na zebranych wokół stołu ludzi. Za odwagę mówienia prawdy, nawet gdy jest trudna. Za przyjaźń, która przetrwała burzę. Za nowe początki. Za prawdę, powtórzyli wszyscy, stukając się szklankami. Zosia, siedmioletnia córka Magdaleny, pociągnęła matkę za rękaw. Mamo, co to znaczy za prawdę? Zapytała niewinnie. Magdalena uśmiechnęła się, głaszcząc włosy córki. To znaczy, kochanie, że zawsze mówimy to, co jest w naszym sercu, nawet jeśli nas to przeraża. Bo prawda jest jak światło.
Może boleć w oczy na początku, ale pozwala nam zobaczyć, dokąd idziemy. Dziewczynka skinęła głową z powagą, jakby rozumiała więcej, niż mogliśmy się spodziewać. I w tym prostym toaście, w tych zwykłych słowach wymian między przyjaciółmi w zwykły letni wieczór na krakowskim przedmieściu była obietnica nowego początku. Była nadzieja, że bez względu na to, jak ciemna staje się droga, prawda zawsze znajdzie sposób, żeby zaświecić. Słońce powoli zachodziło za dachami domów, malując niebo odcieniami pomarańczy i różu. Gdzieś w oddali zabrzmiały dzwony kościoła Najświętszego Salwatora, przypominające o upływającym czasie. Ale my siedzieliśmy razem, połączeni czymś silniejszym niż krew czy zobowiązania, połączeni wyborem, by być przy sobie mimo wszystko. I to był najpiękniejszy koniec, jaki mogliśmy sobie wyobrazić.